Dzisiaj czas na zmiany, kochani, i to za grube miliony. Witam was tych wszystkich zgromadzonych bardzo serdecznie w ten jakże słoneczny dzień, w to słoneczne popołudnie. E, nadszedł czas na nagranie odcinka, na który chyba czekał każdy z was, ponieważ sądząc po ilości komentarzy, które dotyczą tego oto roweru, wydaje mi się, że zrobienie bike checku będzie idealnym pomysłem na odcinek i idealną okazją, żeby sobie to wszystko podsumować, ponieważ czeka go dzisiaj troszeczkę zmian, bo lecę właśnie na zakupy, żeby troszeczkę rzeczy tutaj zakupić, bo czas coś pozmieniać. Wjeżdżamy sobie kulturalnie oczywiście do sklepu, ponieważ tak jak wam powiedziałem przed chwilą, chciałbym sobie parę rzeczy pozmieniać. Dzień dobry, dzień dobry. Już schodzę, bo już widziałem ten wzrok tego pana. No i tak jak słyszeliście, chciałbym tutaj rzeczy kilka wymienić, no bo już nadszedł na to czas. Zaznaczę od razu, że niektóre to są takie moje widzimisię, bo nie są te rzeczy jeszcze nadające się do zmiany, ale kilka, no tutaj niestety mm, części jest, jest y, przymusem, żeby to wszystko dzisiaj kupić. Także idźmy się rozejrzeć, co takiego tutaj mają w tym Decathlonie. Ja akurat tam, gdzie trzeba, to ramę mam zabezpieczoną, ale patrzcie, nie wiedziałem, że w Decathlonie takie rzeczy sprzedają. Także mogłem tutaj takie sprzedać info, że no jest to całkiem spoko materiałem nawet. Ale to nie jest to, czego dzisiaj poszukuję. Tu są kurde fajne rzeczy, tylko ceny jakieś takie spore jak za takie rękawiczki moim zdaniem. Ale hełm, widzowie. Na zimowe odcinki, jak ta lala, tylko musimy teraz znaleźć jakiś większy rozmiar i zaraz to przymierzam. Wstydziłem się to zakładać przy <laughs> ludziach, dlatego jestem w przymierzalni, ale zobaczcie to, jaki tutaj jest pług. Grzane uszy, normalnie na zimę, na rower. Jak był troszeczkę większy, to bym wziął. Dajcie znać, co sądzicie o takim zakupie. Zdradzić wam mogę, że na pewno potrzebuję kupić platformy, ale na razie wam nie pokazuję jeszcze jakie, dlatego są zamazane. I później dowiecie się, dlaczego <laughs> chciałbym wymienić te. I kurde, waham się bardzo nad tym, czy na pewno kupić ten model, ponieważ są one strasznie drogie i za taką cenę można kupić dużo lepsze platformy. Bo dzisiaj kupujemy również rzeczy do innych odcinków, więc nie mogę wam wszystkiego pokazać. Zostało tylko teraz wybrać ostatnie, najważniejsze rzeczy, żeby uprawiać hobby horsing i będziemy gotowi, nie? O kurna. To się w ogóle zdejmuje? Da się co zdjąć? Ja pierdzielę! <laughs> Ale wielki łeb. <laughs> O kurna. Tylko jak ja teraz to zawieszę? <laughs> O kurna, to się nie chce zawiesić. Problemy. To wypadło z tej dziury. Tam zostało to, a tutaj jest dziura. Dobra, trzeba to po prostu jakoś ładnie schować. Pamiętaj, kiedyś po ciebie wrócę. O, <laughs> dobra, uciekamy stąd. Co takiego zakupiłem, to będę wam pokazywał z czasem na poszczególnych odcinkach, ale powiem wam tak, na spokojnie wartość tego wszystkiego łączna to ponad <laughs> tysiąc złotych, także będzie co pokazywać. Dlatego, żeby więcej nie wydawać, to już kierujemy się do garażu i <laughs> zaczynamy bike check. Całość opiera się na ramie od Canyona w kolorze takim jak widzicie, czyli szarym. Jest to Stitched siedemset dwadzieścia z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Jest to rozmiar ramy M, ale nie za bardzo rozumiem, po co jest ta jakby rama oznaczona rozmiarówką, ponieważ te ramy wychodziły tylko i wyłącznie w jednym rozmiarze. Przynajmniej taką informację dostałem ja, że tylko i wyłącznie w takim rozmiarze wychodzi ten rower, także mam nadzieję, że mówię wam wszystko poprawnie, ale jak ktoś wie lepiej, to proszę mnie poprawić w komentarzach. Nie wiem tylko, jaki jest reach, jeżeli chodzi o tą ramę, ponieważ nigdzie nie mogłem takiej informacji dostać, więc jeżeli ktoś taką ramę posiada i wie, jaki jest reach, to chętnie bym się dowiedział. Żeby lepiej nakreślić, czym jest reach, to posłużę się grafiką, ale jest to nic innego jak linia poprowadzona poziomo od mostka, czasami główki ramy, do miejsca, w którym znajduje się mechanizm korbowy. Czyli taka tutaj linia poprowadzona odtąd dotąd. <laughs> To jest, to jest reach. Tak na chłopski rozum. Ale jeżeli chodzi o seryjny taki rower, który wychodzi, bo ten jest bardzo mocno pozmieniany, to wychodzi on z wagą dwanaście przecinek siedemdziesiąt kilograma. Tutaj jest to troszeczkę inne, później sobie to zważymy i powiem wam, ile to wszystko wyszło, ponieważ ja nie wiem do tej pory, ile ten rower waży, także sam jestem, y, ciekaw. Ale jeżeli chodzi o mojego Treka, no to tam udało mi się zejść do trzynastu przecinek cztery kilograma, co uważam, że jest bardzo dobrym, y, wynikiem jak na rower enduro. Najwięcej zmian zaszło z przodu, dlatego sobie właśnie od tej strony zaczniemy i może warto zacząć od amortyzatora, którym jest D J Pike z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oczywiście, ale również zmodyfikowany, ponieważ dolne golenie są, jak widzicie, srebrne, a z kolei ten element jest czarny, matowy. A to wszystko dlatego, że zostały dwa pajki ze sobą po prostu pomieszane, złączone. E, taką wizję miał poprzedni właściciel, tak mu się podobało. I powiem szczerze, że fajnie to ogólnie się ze sobą łączy, ponieważ rama nie jest w połysku, jest taka właśnie lekko matowa, więc to ładnie ze sobą tutaj współgra. I jeżeli chodzi o ustawienia, bo o to też pytaliście, no to tutaj mamy około stu dziewięćdziesięciu P S I plus dwa tokeny i jedenaście kliknięć od zamkniętego, e, amortyzatora. A jeżeli chodzi o damper, no to jest to RockShox Monarch R T. Tutaj mamy około dwieście trzydzieści P S I, a rebound ustawiony jest na dwa kliknięcia od zamkniętego. Ale wiadomo, że ustawienia zawieszenia jest to kwestia indywidualna. Mi się na takim po prostu dobrze i przyjemnie jeździ. Idąc dalej, ale zostając jeszcze przy przodzie, no to mamy oczywiście kokpit, który też się mocno zmienił. Przede wszystkim kierownica Gusset S dwa o szerokości siedmiuset milimetrów. Jest to kierownica, która aktualnie jest węższa niż, e, taka, jaką posiada Bartek, ponieważ on ma karbonowego N S A License'a i u niego dużo wcześniej zaczyna się ten moment tutaj takiego oto przełamania, dlatego on nie mógł sobie jej bardziej skrócić, bo miałby po prostu z niepasującej mu odległości, e, klamkę od tylnego hamulca, po tej stronie <laughs> powinienem pokazywać. Wcześniej jeździł na węższej, bo sześćset osiemdziesiąt C, teraz ma chyba siedemset dwadzieścia. Moim zdaniem taka szerokość kierownicy, czyli siedemset milimetrów, jest ok.
Bo nawet jak ja nie za bardzo umiem barspiny, to o nic tutaj nie haczę. Mostek również zmieniony, jest tutaj reverse blackone o średnicy trzydzieści pięć milimetrów pod kierownicę, ale długości jego nie znam niestety. No i gripy są od Odi, są to softy, longnecki w kolorze kiedyś szarym, teraz takim bardziej już y, przykurzonym, takim brązowym. Fajne, ogólnie polecam, mięciutkie, nie robią się odciski. A ja kiedyś miałem bardzo duże odciski, już powoli mi się zmniejszają, tylko no szybko się bardzo brudzą, ale nie wcale tak łatwo się tutaj przerywają. Pytaliście również o to, czy żałuję zakupu i czy będzie rotor. Zakupu nie żałuję, ale tak, będzie tutaj zakładany rotor, ponieważ nie ukrywam, że podczas nauki tego całego pull-up bar spina, no przeszkadza mi to ciągłe odwracanie kierownicy co dwie próby, ale i tak cały czas jednak częściej mi on nie wychodzi niż wychodzi. Jedyną seryjną rzeczą na kokpicie, która została, to jest sramowski hamulec Level T L, który uważam, że właśnie był tą rzeczą, na której Canyon przyoszczędził troszeczkę, ponieważ jeździłem na dużo lepszych hamulcach hydraulicznych z podobnej półki cenowej i na podstawie tego, jak to pracuje, uznałem, że za jakiś czas, jak będę miał kasę, to zainwestuję sobie właśnie w rotor, ale żeby tutaj założyć fajny rotor, fajnie działający i taki z polecenia, no to musiałbym założyć coś takiego, jak ma właśnie Bartek. Wtedy on ma zacisk od Avida, jest to model B B siedem. No i tutaj mamy już całkiem spory wydatek, ponieważ wchodzimy w kwotę między siedemset a osiemset złotych. Poza tym tutaj jest troszeczkę ryzykownie, bo nie ma nawierconej ramy. Trzeba by to było nawiercać, gwintować i troszeczkę z tym czekam właśnie przez to. Dlatego widzowie, pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, subskrypcję z dzwoneczkiem i oglądać wszystkie reklamy, żebym miał odpowiednio dużo pieniędzy, żeby inwestować to w rower i żebym miał fajny rotor. Będę wdzięczny. Dziękuję. To tyle. Czas przejść do rzeczy, które zakupiłem, w których jestem teraz w posiadaniu i powoli będziemy sobie właśnie je tutaj e, zakładali do tego roweru, więc przejdziemy sobie teraz do zakupów, później wrócimy do bike checku, ponieważ zmierzamy właśnie do strefy, która będzie ulegała zmianom. I pierwsza rzecz są to nowe opony. Są to Kendy o oznaczeniu K dziesięć sześćdziesiąt siedem, chyba z tego co się nie mylę, ponieważ na stronie pięć cztery bike kropka p l była dostawa właśnie nowych oponek, więc uznałem, że dwie sobie wezmę na testy i zobaczymy, jak one będą się sprawować. I po pierwsze, zmieniam je dlatego, że te tabletopy są już bardzo mocno zniszczone. Zaraz wam pokażę. O, proszę bardzo, tutaj jest yy, <laughs> taka dziura, już powoli dętka wychodzi, ponieważ one były szyte, ale znowu to się rozwala, więc za jakiś czas pewnie ta opona po prostu puści i wziąłem sobie już te opony, żeby za jakiś czas je po prostu założyć, żeby nie szukać później na wariata z dnia na dzień opon, tylko żeby mieć je u siebie. I te opony ważą pięćset dziewięćdziesiąt gram i teraz sobie Zobaczymy, ile ważą te dwie sztuki. Po odpowiednim ich ustawieniu waga pokazuje, że ważą tysiąc sto sześćdziesiąt pięć gram. Czyli jedna sztuka waży ciutkę mniej niż te tabletopy, także bardzo dobrze. A żeby jeszcze bardziej zredukować wagę, no to będę sobie teraz wsadzał, jak już pójdą te dęteczki, Tubolito. I Tubolito waży ogólnie jedna sztuka siedemdziesiąt osiem gram. One również są dostępne na sklepie. Zostało już naprawdę bardzo mało sztuk, jakieś ostatnie sztuki zostały jedna albo dwie, więc warto się zaopatrzyć, ponieważ teraz jest Black Week. Więc zobaczymy sobie, ile uda się zredukować takimi właśnie dętkami Tubolito wagę. Myślę, że to będzie odczuwalne, ponieważ zwykła dętka jest bardzo ciężka i, i to będzie taki zabieg redukcyjny. A skoro zagłębiamy się już w wagę poszczególnych części, no to mamy tutaj koła, które są złożone na obręczy od D T Swissa, model pięćset trzydzieści trzy D i taka jedna sztuka waży pięćset dwadzieścia gram, co uważam, że jest całkiem przyzwoitą wagą jak na obręcz, także tutaj jestem zadowolony akurat z tego elementu i to raczej zostanie na długo, no chyba że pęknie. Zanim przejdziemy do ważenia, no to jeszcze muszę wam powiedzieć parę słów o platformach, ponieważ tamtych w końcu nie kupiłem, ponieważ kosztowały dwieście złotych. No niestety one powoli przestają żyć, posłuchajcie sami. Myślę, że wam tutaj nie muszę tłumaczyć, co się z nimi dzieje, ale tylko z prawym jest taki problem, ponieważ lewy jeszcze się, jeszcze jakoś tam się kręci, no coś tam, coś tam jeszcze działa, ale uważam, że to nie jest etap, na którym powinno się wymieniać platformy, one jeszcze pożyją, a tak to w miarę jeszcze tym kolorem do tych white walli pasują, więc, więc jest okej. Jak zaczną dopiero pękać, to wtedy sobie je wymienię, a dwieście złotych na platformy od Rockridera, od Decathlonu trochę by mi było szkoda. A tak to zaoszczędziłem dwieście złotych i będę mógł je wydać na coś innego do tego roweru. Rower zważymy sobie w następujący sposób. Najpierw stanę ja z rowerem na wadze. Zobaczymy, ile ona tam na dole pokaże, jaką liczbę. Mamy dziewięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć. Ok, odstawimy teraz rower i zobaczymy teraz, ile pokaże, jak wejdę ja bez roweru. Mamy osiemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt pięć. Pamiętajcie, że już jest, już jest dzień. Na czczo się najlepiej ważyć, nie? Ogólnie ta waga chyba średnio działa, ponieważ za każdym razem jak postawię rower albo z nim stanę, to pokazuje się inny, inna liczba. Ale z kolei teraz, jak postawię tak rower, to pokazuje jedenaście dziewięćdziesiąt. A patrzcie, on stoi sam. Jakby ja go nie podnoszę, bo nie podniosę roweru jedną ręką. Pokazuje jedenaście dziewięćdziesiąt. Oprócz tego zaopatrzyłem się w nowego full face'a, który co prawda nie pasuje jakoś mega do dirta, ale będę czuł się w nim dużo, dużo lepiej i bezpieczniej na hopeczkach. Także teraz będę przez zimę śmigał w takim, bo <laughs> będzie mi po prostu cieplej trochę w uszy. No i oprócz tego mamy błotniczek, który sobie zarzucę pewnie, żeby nie chlapało mi po buźce.
A tutaj leży spakowana bluza, która będzie mi teraz towarzyszyła w trakcie jazdek na rowerze. Także tak wygląda mój pakiet obecny. No i co? Na to wszystko wydałem dziewięćset trzydzieści siedem złotych i osiemdziesiąt dwa grosze. E, reszta poszła na inne akcesoria, które będziecie widzieli w dalszych odcinkach, także na spokojnie. No i co? Rower ogólnie oceniam na dziewięć na dziesięć. Jak wszystkie swoje modyfikacje upragnione tutaj zastosuję, to będzie wtedy dyszka. Dajcie znać, co sądzicie aktualnie o tych konfigu-, o tej konfiguracji i widzimy się już niebawem. Nara!